I ogier rasy śląskiej Lokan.
Tak jest, bardzo Ci dziękuję. Super, super.
No generalnie w tą chwili powinny być oklaski. To jest ostatni raz, że ja przypomniałem, że trzeba klaskać. Bardzo proszę zachować czujność. Proszę Państwa, przed Państwem ogier Lokan, urodzony w roku dwa tysiące pierwszym po ogierze Largis od matki Lokana po Glockner, zbonitowany na osiemdziesiąt dwa punkty bonitacyjne. W dwa tysiące piątym roku został czempionem Krajowej Wystawy Zwierząt Hodowlanych Polagra Poznań. Urodziło się po tym ogierze osiemdziesiąt cztery źrebiąt. Lokan ma obecnie dziewięć ogierów z licencją i trzynaście klaczy wpisanych do księgi. A z powożącym Bartłomiejem Kwiatkiem, który zajmuje w tej chwili miejsce na koźle, od wielu lat jest najlepszym sportowym koniem zaprzęgowym Polski. Zawodnik klasy światowej Bartłomiej Kwiatek doprowadził tego konia do klasy światowej. Od dwa tysiące siódmego roku w ścisłej czołówce najpoważniejszych zawodów zaprzęgowych w Polsce i Europie. Pięć razy z rzędu ta para Bartłomiej Kwiatek i Lokan zajęło pierwsze miejsce w rankingu Feder- Międzynarodowej Federacji Jeździeckiej Top Driver roku. Osiem razy z rzędu Bartłomiej Kwiatek został złotym medalistą Mistrzostw Polski zaprzęgów jednokonnych, z tego cztery razy z ogierem Lokan. Pięć razy ta para wygrała ranking Polskiego Związku Jeździeckiego na najlepszego konia sportowego hodowli polskiej. W dwa tysiące dziesiątym roku para ta sięgnęła po wicemistrzostwo świata w Pratoni del Vivaro we Włoszech. Miesiąc temu w Portugalii para Bartłomiej Kwiatek i Lokan zajęła czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata i czwarte miejsce w drużynie. Po raz pierwszy na Mistrzostwach Świata miesiąc temu w Portugalii polski zawodnik z polskim koniem wygrał konkurs ujeżdżenia. Wynik trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa, ten rekord poszedł w świat i jak do tej pory żaden polski koń jeszcze nie wygrał ujeżdżenia na Mistrzostwach Świata. Oczywiście żaden polski koń pod polskim zawodnikiem. Jako luzak w Portugalii był obecny dzisiaj na bryczce Kamil Jastrzębski, od kilku lat luzak Bartłomieja Kwiatka.
Masz pokazu siedem został za charakter najmniej.
I tym właśnie ruchem, który tutaj widzimy, ten koń wygrał ujeżdżenie na Mistrzostwach Świata. Uzyskał Bartłomiej Kwiatek z Lokanem największy aplauz na Mistrzostwach Świata. Publiczność po zakończeniu programu wstała z miejsc, a cała polska ekipa miała łzy w oczach.
Ogier Lokan oprócz kariery sportowej, jak już wcześniej wspomniałem, sprawdził się hodowlanie, nawet w tegorocznym zakładzie treningowym ogierów. Są synowie jego, którzy otrzymają licencję za kilka chwil. I w tej chwili salutuję Państwu Bartłomiej Kwiatek z Sudeckiego Ludowego Klubu Sportowego Książ przy Stadzie Ogierów Książu. I za chwilę mała uroczystość związana właśnie ze startami Bartłomieja Kwiatka i ogiera Lokan.
Swoją, swoją osobowością, swoim zaangażowaniem, swoimi pomysłami pomagają w rozwoju polskiego jeździectwa, szczególnie w dyscyplinie powożenia. Tak się stało, że Sudecki Ludowy Klub Sportowy jest klubem, który w Polsce i na świecie w zaprzęgach jednokonnych, parokonnych, czterokonnych. Jesteśmy potęgą w Polsce i jesteśmy potęgą w świecie. Bartłomiej Kwiatek jest czwartym zawodnikiem na świecie. To właśnie tacy ludzie, jak pan Grzegorz Świątek i pan Ryszard Szorc, możemy dokonywać takich pięknych cudów, jak wygrywanie i ogrywanie wszystkich na świecie. Jeszcze raz bardzo wam dziękujemy.
I proszę Państwa, pan Grzegorz Świątek i pan Ryszard Szorc otrzymują pamiątkowe zdjęcia Bartłomieja Kwiatka z ogierem Lokan z Lezíria z Portugalii, gdzie para ta wygrała konkurs ujeżdżenia.
Nie, nie. Panie Ryszardzie, naprawdę wielkie, wie- to jest małe podziękowanie.
Wspaniałe zdjęcia. Lokan wspaniale się ruszał, fotografowie dali radę to uwiecznić.
Dziękuję bardzo.
Wspaniała pamiątka. I dziękujemy panom za pomoc i prosimy o jeszcze, bo za dwa lata mamy następne Mistrzostwa Świata, a jeszcze parę słów powie Bartek.
Dzień dobry Państwu. Ja niewiele chciałem dodać od siebie. W dwa tysiące szóstym roku miałem, jak teraz oceniam, niezwykłe szczęście trafić do Książa i po latach pracy wypracować sobie stawkę tak wspaniałych koni, jakie, jakimi są konie śląskie. Chciałem serdecznie podziękować panu Grzegorzowi Świątkowi, panu Ryszardowi Szorcowi za niezwykłą pomoc. Chciałbym, żeby państwo wiedzieli, że gdyby nie pomoc tych dwóch panów, Na pewno ten wynik zarówno z Pratoni del Vivaro, jak dwa lata wcześniej, jak i ten z Portugalii na pewno nie doszedłby do skutku. Dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że oprócz tych dwóch panów pojawi się więcej ludzi, którzy, którym leży na sercu los śląskich koni i sportu zaprzęgowego w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bartłomiej Kwiatek powiedział, że miał szczęście w roku dwa tysiące szóstym spotkać się z końmi śląskimi, a my jako hodowcy i uwielbiający rasę śląską też mieliśmy to szczęście, że właśnie Bartłomiej Kwiatek powozi końmi śląskimi i osiąga takie wspaniałe wyniki. Jeszcze raz dziękujemy panu Grzegorzowi Świątkowi i Ryszardowi Szorcowi.